Proszę tylko posłuchać, kibice zgotowali schodzącemu zawodnikowi owację na stojąco. Mahrez. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Robert Lewandowski. Gwizdek sędziego, no i mamy rzut wolny.
No, popatrzmy, Robert nieraz pokazał, że potrafi zagrozić bramce z tej odległości.
Próbował z dystansu. Piłka nadal w grze, nie ma bramki. Uderzyła w poprzeczkę. Co teraz wymyśli? Pięć minut to naprawdę niewiele czasu, a świetnie teraz dostrzegł partnera. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Teraz na pewno! Koniuszkami palców sięga tej piłki. Pudło mimo źle ustawionego bramkarza.
Z tej pozycji minąć się z bramką to naprawdę wyczyn.
Jose Callejon. Próbują ataku bokiem boiska. Strata i przy piłce rywale.
Może teraz zrywa się doping kibiców. Wiedzą, że to jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
Ndombele. To może być wyrównanie. Handanowicz broni, ale piłka w grze. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Teraz albo nigdy, być może ostatnia szansa na wyrównanie.
Okres dobrej gry.
Jest bramka, mecz już się właściwie kończy, a oni wyrównują niebywałe. Wynik dwa do dwóch powinien sprawić, że oba zespoły zintensyfikują akcje ofensywne. Berner. Koniec spotkania, ale nie koniec emocji. Remis. Przed nami dogrywka.